Masz ochotę na swoją piłeczkę? Piłeczka! Chcesz piłeczkę? Uwaga, to leć po nią! Leć po nią! No leć po nią! Łap! No, a teraz przynieś mi! Aport, Gacusiu, przynieś mi! No przynieś mi ją teraz. Jak chcesz. Najważniejsze, że nie niszczysz mebli. Co się, Gacusiu, bawimy? Książki przeczytane, gry rozegrane. Ej, już wiem! Zróbmy sobie nową metamorfozę. Szkoda, no, ale pod tłustego kraba iść nie mogę. Ale mogę się w niego pobawić. O, to będzie stanowisko kasowe. A ty możesz być z kalmarem. Psztyk. Co mówisz, skalmar? 30 kanapeczek? Już się robią. Pamiętaj, Gacusiu, powierzam tajny przepis twojej opiece. Musisz być czujny, nikogo nie wpuszczaj za próg. Pa, kochany. No, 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 nie ma.
Dzień dobry, zwierzaczku. Czy SpongeBob, to znaczy, czy pan jest w domu? Może mógłbym wstąpić na chwilkę, zademonstrować luksusowe ślimacze produkty? Nabłyszczacz do skorupy, dezodorant, gryzaczki. A, moja noga!
Przyjaciele ci nie powiedzą, ale ten dezodorant to z pewnością by ci się przydał!
Chwilę później.
Dzień dobry.
Dzień dobry! Sprzedaję pyszne marynistyczne ciasteczka. Szczególnie polecam smaki glonowe oraz wodorostowe. Ile pysznych pudełeczek jest pan skłonny zakupić? Zamówi pan 10, a dostanie odznakę sprytnego morskiego stworka. Zamówi pan 100 pudełek i dostanie odznakę dolarka. Najlepiej ukryć się przed współlokatorem, bo wszystkie panu zje. Pokaż, gdzie tu masz jakąś skrytkę, to chętnie ci pomogę.
Zapamiętać. Nitrogliceryna nie jest dobrym zamiennikiem esencji waniliowej.
Pieprz.
Gacuś, Gacuś, nie, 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 nie. O, bawisz się, to fajnie. Gacusiu, czy znów brałeś na ząb nasz budzik? Trudno. No to wstaję. Hop! Gacusiu, zmemlałeś mi też kapcie? Ha, fuj. No. Ua, nigdy dość higieny jamy ustnej. Co jest, hej? Dawaj, puść to, Gacek! Gili, gili, gili. He. Matko, co w ciebie wstąpiło? Nudzisz się? Później się pobawimy. Gacusiu! Chłopie, aparat z ciebie. Jej!
Mydło.
Dziwny jakiś dziś ten ślimak. Jakby znów ząbkował. Hej, to już przesada. Gacusiu, pożarłeś mi denko? Dostrzegam w tym regularność. A może próbujesz mi coś powiedzieć? Może potrzebujesz zabawkę do żucia? Tak myślałem.
SpongeBob, co tu się dzieje?
Pojęcia nie mam. O, biedak był bardzo śpiący. Chwilę tak chyba poleżymy. To do zobaczenia rano.
No, tak. Też już chyba będę.
O. O. Jau! Hejka! Gacusiu, coś we mnie zamieszkało. Zajrzyj, proszę.
Gacusiu, no coś ty, tak się nie traktuje niezapowiedzianych gości. Ojej. Au! Jestem skonany. Gacusiu! Nie uwierzysz, kochany, cały dzień spędziłem za kółkiem, tak! Jeździłem! Najpierw wyjechałem na ulicę, o tak. Potem skręciłem na czerwonym, o tak. Au, szkoda, że nie widziałeś! To było spełnienie marzeń! Hmm? A, to pewnie jest przenośne posłanie dla ślimaka. Śpij, mój Gacuniu.
Sprawdzę, czy wygodne.
Au! Ohohoho. O, herbatka, super! Czy mogę się przysiąść? Bardzo lubię herbatkę. Co tu macie? Zieloną, Earl Greya, oolong, owocową. Rany, kocha tę piłkę bardziej niż mnie. To nie herbata. Gacusiu! Gacusiu? Robi się zbyt dziwnie. Musisz przestać z nią przebywać. No w ten sposób mnie nie przekonasz. Nie, zaraz, nie rozumiem.
SpongeBob! A, SpongeBob, otwieraj!
Skalmar?
Pomóż, proszę!
A co się stało?
Miałeś rację.
No coś ty, a w czym?
W tym o niebezpiecznie podejrzanych winklach. A!
Skalmar to tylko Gacuś.
Miau, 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 miau.
Wiesz co, trzeba było ci dać na imię Strachuś.
Miau, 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 miau.
Na szczęście potworem już nie musimy się przejmować.
A?
Nie mam ochoty na żarty. Wyłaź, jeśli ci życie miłe. A jesteś! Złaź na dół. Gacek, oddaj piłkę. Wow. No chodź! Złaź, rzesz! Wow. A mama mówiła, nie biegaj z miotłą.
Pozwolisz? Gacusiu, jak mogłeś? Teraz to musisz wybrać. I albo ja, albo... A, dobra. Życzę wam dużo szczęścia. Wam razem. Beze mnie. Żegnaj. Ble, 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 ble.
Skoro chce się przyjaźnić tylko ze ślimakami, to takiego przyjaciela mu załatwię. Miau.
O, kolejny biedny, zbłąkany wędrowiec. Jak ci na imię, Kizia Mizia?
Jestem Patryk. Miau.
Dam ci na imię Patryk. Stój, stój, nie uciekaj! Najpierw kąpiółka.
Miau, nie, nie, mrau.
Klej. Brud. Dobra, ślimaku, dawaj! Na gołe pięści! Dawaj no, dawaj no!
Oczywiście! Jak mogłem na to nie wpaść? <laughs> SpongeBob, rzecz jasna, ukrył tajny przepis w skorupie Gacusia! Jeny, ależ tu jest obrzydliwie! I pewnie brzydko pachnie. Na szczęście nie mam nosa. Ojej, ojej!